Algieria to największy kraj Afryki, jej całkowita powierzchnia wynosi 2 381 741 km2, z czego zdecydowaną większość zajmuje pustynia. Algieria leży w basenie Morza Śródziemnego. Od zachodu graniczy z Marokiem i Saharą Zachodnią, od południa z Mauretanią, Mali i Nigrem, a od wschodu z Libią i Tunezją. Kazachstan to jedno z największych państw świata, zajmujące pod względem wielkości 9. miejsce na świecie. Należy do krajów euroazjatyckich. Największa część terytorium Kazachstanu znajduje się w Azji, a 1/10 jego powierzchni leży w Europie. Argentyna zajmuje południową część kontynentu południowoamerykańskiego od Atlantyku na wschodzie po graniczne Andy na zachodzie. Państwo z północy na południe ma 3700 km, a ze wschodu na zachód, w najszerszym miejscu, 1400 km. W Andach wyróżnia się dwa główne pasma, Kordylierę Zachodnią i Andy Patagońskie. Indie położone są w Azji Południowej nad Oceanem Indyjskim, zajmują 7 pozycje na świecie pod względem rozległości zajmowanego obszaru. Powierzchnia wynosi 3 287 590 km2, a to oznacza, że kraj ten jest prawie 10 razy większy od Polski. Graniczy z Pakistanem, Chinami, Nepalem, Bhutanem, Birmą i Bangladeszem. Australia jest jedynym państwem na świecie, które obejmuje cały kontynent. W skład jej terytorium wchodzi także Tasmania i szereg wysp na Oceanie Indyjskim i Pacyfiku. Łączna powierzchnia kraju wynosi 7 686 850 km2. Największym miastem Australii jest Sydney, ale to Canberra pełni funkcję stolicy. Brazylia jest jednym z największych państw świata, zajmuje prawie połowę Ameryki Południowej. Stolicą kraju jest Brasilia, ale największym miastem Brazylii jest São Paulo. Społeczeństwo liczące 200 milionów ludzi jest zróżnicowane etnicznie.
Stany Zjednoczone Ameryki są trzecim największym krajem świata. Składają się z 50 stanów, z których 48 jest przyległych, a pozostałe to Hawaje i Alaska. Stolicą Stanów Zjednoczonych jest Waszyngton. Państwo posiada ponad 330 milionów obywatelów. Chiny jest to kraj położony w Azji Południowo-Wschodniej. Jest najbardziej zaludnionym państwem świata. Liczba ludności wynosi 1 200 000 000 osób, a średnia gęstość zaludnienia 115 os/km2. W Chinach znajduje się największy szczyt globu, nazywa się Mount Everest. Kanada leży w północnej części Ameryki Północnej, pomiędzy Atlantykiem na wschodzie, Pacyfikiem na zachodzie i Morzem Arktycznym na północy. Jej sąsiadem od południa i północnego zachodu poprzez Alaskę jest USA. Kanada to drugi co do wielkości kraj świata. Rosja to największy kraj na świecie, który graniczy aż z 14 krajami. Jest państwem federacyjnym, leżącym we wschodniej i środkowej Europie oraz w Azji, nad Morzem Bałtyckim, Oceanem Arktycznym, Oceanem Spokojnym, Morzem Kaspijskim i Morzem Czarnym.